Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Zaczynamy od Objecta 140 i pojedziemy sobie gdzieś się, nie wiem gdzie, szczerze to mogę jechać. Gdzieś może tutaj najpierw sobie stanę, zobaczę. Są jakieś tedeki, żeby ktoś stał? Są, no to może lepiej tutaj nie jedźmy. Tylko podjedźmy od razu tutaj, pod te domki. Lepszy wybór, mi się wydaje. Kurde, świeci mnie szkoda. Bo ja chciałam tutaj strzelić ładnie. O! Przebił mnie. Dobra, nie będę tutaj z nim walczyć. Ach, znowu nie trafiłam. Ale fajnie by było, jakby pokazał ten swój garnek. O kurde, uciekam. Ja się cały czas świecę. O kurde, ten 3D wygląd mnie tak triggeruje. No i tutaj sobie radzę, nie tutaj. Nie chcą wyjeżdżać, to nie. Przecież w ciebie wszystko wchodzi. Ty się nie masz co nadkontować, chłopie. No tak, pewnie! Tak sobie wyjechała i strzeliła i akurat trafiła we mnie, jak miała, kurde, wyrąbany celownik na pół mapy. Co za gówno. No tak, uszkodzenie krytyczne. No tak. I forgot. Świecą sobie mnie jak chcą, nie?
A. Oni nadal się trzymają. Chłopie, irytujesz mnie. Dobra, jest. Chociaż coś zrobiłam w tej bitwie, bo już myślałam, że będzie słabo. Tak by było, tak, no tego EBR-a bym jeszcze pewnie zabiła, gdyby nie ten Tiger. Gramy T20, mamy same siódemeczki. Cieszę się. Tutaj dalej gdzieś mogę jechać, gdzieś chyba gdzieś tutaj najlepiej. I stać sobie i czekać, co będzie się działo. Okej, agresywnie podjechał tym seterem. Ja tylko strzeliłem, bo będzie uciekał. Okej, co mi zaświeci jeszcze. Nie wiem, czy on jest świadomy, że on tutaj się świeci. <clears throat> Dobra, nie mają lighta już, super. Teraz już tylko tego jednego. O, arta nas leci. O! Biedny Hellcat. Ojej. O, tutaj Gowik gdzieś coś widać go? Nie, ukryty jest. Ale nie wiem, czy bym go przebiła. Może być twardy dla mnie.
Ale poleciał nad nim, szkoda. Wjeżdżam tutaj na tę skarpę. Może tego już, tego SMV będę widziała. Już chyba nie. Chyba jednak nie. Okej, czyli Panther się świeci. Ja po strzale też się mogę zaświecić. Co ja mam ci zrobić? Ja nie jestem spotterem. Okej. Zaświecił mnie. Ja ci nie pomogę, chłopie. O, świetnie. No tak, tak. Kurde, mnie będzie ten chili. A! Shit. No i gówno. A ta trafiła. Nie, fajnie, że ja tu jestem ogłuszona. Jeszcze raz mi kliknij, że potrzebujesz pomocy, to cię nie wiem, co z tobą zrobię. Wycofaj się. Kurde, zaświeciłam się. Kurna. Dobra, gówno już to zrobię, nie? Ech, szkoda. O, fajna mapa. Oni nie mają LCK, więc jest git. O, przegrali, kto by się spodziewał. Teraz gdzieś tutaj coś ten teges. Nie wiem, na prawo pojadę. I tyle. No, gdzieś tam stała w krzaczkach i świeciła, mam nadzieję.
Ale zrąbałam, no dobra, cóż. O, to mój jest spot, wow. Ale mu przywaliła arta w ogóle, nice. Ja się nie zaświeciłam? Co to jest? Czekajcie, muszę zobaczyć, ile tu jest metrów. 54, okej. O kurde, o kurde. Shit. Ja chciałam na kogoś, a T44, kurde, żeby mnie nie zabił. Ja pierdzielę. A, no tak. A cóż. Szkoda, że nikt go nie atakował, bo podjechał za blisko. Gramy czwórką, jest to... Są dziesiątki, więc nie fajnie. Szkoda, że nie ma dziewiątek, ale dobrze, że nie ma jedenastek. Jedziemy tutaj gdzieś na wzgórze, będziemy wspomagać ich oczywiście. Jak najbardziej się da. Okej, są misy siódme lecą, widzę bokiem.
O, ściąłem kogoś jeszcze. O mnie też. Świetnie. On jeszcze nie wie. Auć, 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 auć. Ej, to odbiło się w ziemię przecież. A, plecy mnie porobią. Arta! Uff, odbił się ode mnie, dobra. Ja pierdzielę, strzeliłam w gówno. Arta we mnie i po mnie? Nie, na szczęście. O, koordynacja. O nie! Ach! Jezus. Ja się cały czas świecę, nie? A masz tam typ 7, jeden podjedzie. Chyba nie tak. O, podjeżdża. Dawaj, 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 chłopie, no. Uff, dobra, już myślałam, że we mnie gdzieś leci. Nie, dość mnie. Nie wiem, gdzie ten obiekt jest. Dobra, pojechał sobie. Patrzcie, co ja zrobię. Teraz strasznie ryzykuję, nie? Ale zobaczcie to.
Help me. Dobra, ja ginę już, nie? Ale zrobiliśmy to! My to mamy wygrane! Jest, kurde! Puf! GG, guys. O Jezus. GG miał być samo jedno G. 2G. Uff. Dobra. Tym oto akcencikiem kończymy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku albo na live'ie. Cześć!